Witam wszystkich, witam. Mamy piętnasty, niedziela. I tak zastanawiam się nad sprzedaniem tych dwóch jałówek. Są najstarsze w stadzie. No najwcześniej kupione, bo najstarsza jest ta sztuka, ale że ona jest cielna, to zostaje. No i ona teraz mniej osypi dostaje, to widzę, że jest chuda. Ogólnie wszystkie sztuki są chude. Wysłodki, wysłodki dostają, to jedzą zamiast siana. Siano, jak widać, rozwalone takim dużym kołem. Jak jest dobre siano z łąk sianych, wyjadają bezproblemowo. E, też nie, nie dam więcej paszy wysokokalorycznej, białkowej, bo wzdęcia, zaparcia, nie wiem jak to ująć. E, żołądek, żołądek nie, źle pracuje i ta jałówka ostatnio miała, ten byk ostatnio miał w ciągu tygodnia te dwie sztuki jako są po B B i mają największe problemy. Zdarzyło się, że jeszcze ta sztuka miała problem, a tak ogólnie o, z tymi nie było problemu. Są bardzo małe, są y, początek czerwca dwudziestego pierwszego roku, zakupione jako trzytygodniowe na początku lipca. No nie wiadomo ile miały, nie były dosyć zabiedzone, były dosyć ładne, mleko panem odpajane dość długo, intensywnie. Y, myślałem, że to większe. Ta czerwona może być cielna i jest chudsza ogólnie, ta czarna, że grubsza. Y, masa będzie ich powiem czterysta kilo przy sprzedaniu, nie? Nie więcej. pięćset miały, cieszę się. Bo już kiedyś żeśmy liczyli i się oszukali, chyba że nas handlarz oszukał. No już nie wiem, dużo ludzi mi podpowiadało, że mnie oszukał. Że miały czterysta to ostatnie, co miałem. I też tam były w wieku siedemnastu miesięcy chyba sprzedawane, a jedenaście u nas trzymane. Te są od, od lipca dwudziestego pierwszego roku, mamy połowę stycznia dwudziestego trzeciego. Także dziewiętnaście miesięcy wychodzi, że maja. I myślę nad sprzedaniem tych dwóch sztuk. Ta jeszcze z maja, ta, ta ma dwadzieścia miesięcy. Byczki są lipiec, sierpień. Załóżmy, że sierpień, bo nikt nie wie naprawdę. Sierpniowe tygodniówki były. Także one jeszcze na wiosnę pojadą, jak nie to, że byki są chude bardzo i byk rośnie dłużej. Bo też to mi przychodzi do głowy, że jałówki niestety, ale one już nie rosną. Już nie widzę, żeby one rosły. Po prostu będą mniejsze. Ta jest młodsza, te są dwie wrześniowe. Te jeszcze muszę troszkę, te są małe, nie? Ta jest bardzo chuda. To te jeszcze podtrzymamy pięć sztuk, a te dwie myślę, żeby odjechały. Chyba że czerwona jest cielna. Jeszcze pomyślimy. Na razie musi przyjechać weterynarz, zobaczyć, czy nie są cielne. Musimy znaleźć kupującego. Musi być dzień taki, żeby mi pasował, żebym ja był przy sprzedaniu. Bo są sztuki na mnie też. I też nie sprze- rodzice nie sprzedadzą. Chodzić cho przy tym się zajmują rodzice też. Głównie mama. Bo ze zdrowiem to najwyżej może przypilnować, ale czegoś co się dzieje. Bo rano to ja nie obrządzam, wieczorami też różnie. Dzisiaj dałem jeść, ale rano nie obrządzałem, wieczorem też nie będę obrządzał, bo do pracy zaraz jadę.
I też bym chciał kupić paliwa i kupić środki jakieś tam na gospodarstwo potrzebne ogólnie i nie tylko, na życie też. Bo niestety dopłaty poszły na inne cele, które też w sumie z jednej strony no nie poszły na inne cele, z drugiej strony przeprowadziłem się do nowego budynku, w którym mieszkam, trochę zmieniło się życie. I powiem tak, życie jest teraz nawet łatwiejsze, jak się mieszka w budynku, który jest nowocześniejszy, z innym komfortem, a z drugiej strony już się mieszka dalej obory i się mniej zagląda, już to większe problemy. Wcześniej cały czas praktycznie byłeś w oborze. I też to jest taka zmiana, już tak bydło nie jest pilnowane. Pasza, którą jedzą, jest gorsza, bo to jest siano. To jest jako z łąk takich mm, twardych, nietorfowych jedzą. Ale zbierane dość późno po wykłoszeniu, bo czerwiec to był. To teraz nie z moich łąk chyba. Dzierżawionych pierwszy raz. To są ogólnie trawy takie, no nie są dzikie, szuwarowate, ale też nie chcę jeść. Są stare, twarde, nie chcę jeść. Wysłodki dostają, to wysłodkami się na jedno siano zostawiają. Osypkę jedzą, też jest mało białkowa, bo jest dużo, dużo łuski, mało białka, bo ziemie kwaśne są, bez nawozu. I też obornika, jak, jak siana obornik robią, to z obornika mamy gnój, który myślę, że trochę z-, poprawi strukturę gleby, florę bakteryjną, mikrobiologiczną. Wapno, no wapno by się przydało więcej. A tym też rozważam, ale trzeba najpierw kupić paliwo, które jest podstawą u mnie funkcjonowania gospodarstwa. Bo jak mam paliwo, to koszę łąki gorszej jakości, kupię sztuki, które mam już czym karmić, tak? I w ten sposób założenie było, że kupię bydło i obornik będę miał, który poprawi glebę, a przy okazji może coś na bydle będzie oprócz pieniędzmi, tak? W ten sposób, bo od razu nie, nie stać mnie, żeby prowadzić glebę do dobrej, a że ten paliwo ma być nastawione na bydło, to trzeba w międzyczasie trzymać sztuki. No ale niestety na gorszej paszy są gorsze sztuki też. Najlepsze sztuki są bezstresowe, to były daleka przewożone stresą, stresami. Najlepsze sztuki jednak trzymane ze swojej krowy. Nawet sztuka, która jest gorsza, ale przy krowie długo się jest lepiej odpojona. Niestety, ale sam już to widzę. Mlekopanem, jeszcze tańszym mlekopanem, którym odpojałem, no nie ma takich przyrostów, także wcześniej był jeden i jeden kilograma jałówki, które miały czterysta dwadzieścia i czterysta dwadzieścia sześć kilogramów przez jedenaście miesięcy. Kilogram jeden średnio rosł. Bo liczyłem tylko wtedy ten czas, co u mnie rosły. Z tymi wszędzie policzyć, ile mają wagi, też zobaczę, ale kilograma nie będą miały, bo już o, znać kręgosłup, tak? O. Niestety, tam może być silna.
Tu mamy parę kur i też nie trzymamy. Także tu mamy słomę przywiezioną, nakryte rozrzutników słomę, bo się nam skończyła. Także ścieli trochę ścielimy, nie to, że nie, mimo że ściany widzicie brudne są. Tu trzeba by poobmiatać, tak. Szczotkę już kupiłem, trzeba poobmiatać, bo szczotkę złamałem, nie pomiatałem. To ja na czym innym życie skupiłem, nie na sprzątanie obory. Ściany były bielone we wrześniu i na wiosnę. I chyba i w sierpniu jeszcze poprawiane. Ale widzę, strasznie niszczą. Także myślę teraz, żeby spalić sztuki, sześć sztuk. Bym chciał sześć sztuk i na luzę na tę oborę. Teraz mamy siedem, tak? trzy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, tak? Było osiem. Jedna odjechała, bo jedna sztuka odjechała już na jesieni, w październiku połowie. Także trzymajcie się, film jeszcze długi i nudny, także trzymajcie się.